W meczu ósmej kolejki A-klasy sezonu 2020-2021 na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego Czarni Wałbrzych podejmowali Sudety Dziećmorowice. Oto składy, w jakich wystąpiły obydwa zespoły. Goście Sudety Dziećmorowice w strojach jednolitych zielonych, gospodarze Czarni Wałbrzych w strojach jednolitych czarnych. Sędzią głównym tego starcia był pan Kamil Kulicki. Przed tym meczem w tabeli Sudety Dziećmorowice 9 punktów na koncie, Czarni Wałbrzych 2 oczka mniej. Tak więc zapowiadało się bardzo wyrównane spotkanie, toczone jednak w bardzo trudnych warunkach. Zalegająca woda, kałuże, błoto po obu stronach boiska, co zresztą tutaj już widać. I na pewno miało to wpływ na akcję z jednej i z drugiej strony. Tutaj właśnie jedna z takich akcji, która nie do końca udała się tak jak zaplanowano. Mimo wszystko emocji w tym meczu nie brakowało. Tu pierwszy groźny atak Sudetów Szymon Kobus i broni Bartłomiej Rudnicki. Na początku pierwszej połowy groźniejszy był zespół gości. Tutaj właśnie w ataku Sudety jest Bartosz Lech, zbyt lekkie uderzenie i broni Bartłomiej Rudnicki. I tym razem w ataku Czarni Marcin Betlej w pole karne, trochę zamieszania w szesnastce Sudetów. Niedokładne wybicie, piłkę przejmuje Kacper Anuszkiewicz. Strzał na bramkę, ale piłka obok lewego słupka. A to już kolejna groźna akcja zespołu z Dziećmorowic. Piotr Osiecki do Kacpra Szpindlera. Ten uderza z ostrego kąta, ale na posterunku Bartłomiej Rudnicki. Wałbrzyszanie nie pozostawali dłużni. Tutaj okazja dla zespołu gospodarzy. Marcin Betlej, trochę przypadkowa akcja, ale było groźnie pod bramką Sudetów. I kolejna próba gospodarzy, Łukasz Misiak. Przedziera się środkiem boiska kapitan Czarnych. Piłka trafia do Łukasza Fischera, kolejny strzał z dystansu Czarnych, ale piłka obok bramki. Właśnie po uderzeniach zza pola karnego największe zagrożenie stwarzali gospodarze. Tutaj Tadeusz Chodacki, Marcin Byra skutecznie interweniuje na rzut rożny.
Było trochę emocji, ale trzeba sobie uczciwie przyznać, że pierwsza połowa meczu Czarnych z Sudetami stała na dość przeciętnym poziomie, do czego na pewno przyczyniły się trudne warunki, nasiąknięta wodą murawa i do przerwy było 0-0. Oczywiście w drugiej połowie liczyliśmy na wiele emocji i wreszcie na jakieś bramki. Oba zespoły już gotowe do gry. Druga połowa meczu Czarni Wałbrzych, Sudety Dziećmorowice. To jedna z pierwszych akcji po przerwie. Czarni próbują wybić piłkę ze strefy zagrożenia, jednak przyjmuje ją zespół z Dziećmorowic. No jednak jak widzimy, ciężkie warunki, trudno skonstruować akcję środkiem boiska.
I only went here to
Dużo łatwiej grało się skrzydłami, tutaj Piotr Osiecki. I niewiele brakowało, a Maciej Wojtko zdobyłby gola samobójczego. Po wybiciu piłki przez obrońcę czarnych rzut rożny, Piotr Osiecki głową i piłka nad poprzeczką. W pierwszym kwadransie po przerwie dużo groźniejszy zespół gości, tutaj Bartosz Lech, ale zabrakło precyzji pomocnikowi zespołu gości. Później obudzili się trochę czarni, Damian Ziątek z rzutu wolnego i poprzeczka ratuje Sudety przed utratą gola. I kolejna akcja czarnych, Łukasz Fischer do Damiana Ziątka, Damian Ziątek i mamy bramkę. 64. minuta meczu, Damian Ziątek, Czarni Wałbrzych, Sudety Dziećmorowice 1-0.
Congrats, honey.
Po utracie gola Sudety za wszelką cenę chciały doprowadzić do wyrównania. Tutaj dużo walki, w końcu piłkę przejmuje Piotr Osiecki, ale zbyt lekkie uderzenie. Później defensywa czarnych spisywała się bardzo dobrze, to już doliczony czas gry, Piotr Osiecki do Kacpra Szpindlera, Kacper Szpindler broni Bartłomiej Rudnicki. Była to najlepsza sytuacja Sudetów w drugiej połowie.
Tomek?
A to już ostatnia akcja tego spotkania. Kacper Szpindler, poprzeczka i mecz kończy się zwycięstwem czarnych 1-0. Dziękujemy obu zespołom za walkę. Zespołowi Sudety Dziećmorowice życzymy powodzenia w kolejnych meczach. Czarnym gratulujemy. My szykujemy się do kolejnego spotkania. W sobotę gramy o godzinie 15 w Stanowicach z Herbapolem. Zapraszamy serdecznie na ten mecz. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia.